Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnej edycji Klubu Informatyka współorganizowanego przez DELab, który zorganizował część merytoryczną, jak również Polskie Towarzystwo Informatyczne Oddział Mazowiecki, Stowarzyszenie ISSA i Oddział Polski IEEE Computer Society. Jest nam bardzo miło gościć w DELabie. To jest product placement. Jesteśmy w DELabie. Za pierwszym razem, jak byliśmy w DELabie, to myśmy byli z naszą tematyką i było nam bardzo miło. I teraz zdecydowaliśmy, że DELab zorganizuje swoją tematykę, to co ich naprawdę interesuje. W związku z tym ja teraz już milknę i przekazuję pani dyrektor jako prowadzącej ciąg dalszy.
Dzień dobry Państwu, Katarzyna Śledziewska, ja jestem dyrektorem DELab UW, czyli inaczej z ośrodka czy programu, który ma się zajmować, zajmuje się badaniem konsekwencji gospodarczych, jak i społecznych, które wynikają z cyfryzacji. No i jedną z takich konsekwencji jest oczywiście generalnie wprowadzanie jednolitego rynku cyfrowego, czy też regulowanie tego, jak funkcjonować ma owa gospodarka w świecie cyfrowym. I dzisiaj chcielibyśmy Państwu poopowiadać o tym, jak my postrzegamy ogólnie jednolity rynek cyfrowy, ale też jakie są wyzwania, które stoją po stronie rządu, jak i również jakie są najciekawsze aspekty prawne, które wynikają właśnie z wprowadzania jednolitego rynku cyfrowego. Przy czym trzeba pamiętać, że nie funkcjonuje jeszcze coś takiego jak jednolity rynek cyfrowy. Są to pierwsze inicjatywy Komisji Europejskiej i trudno tak naprawdę jeszcze mówić o takich faktycznych konkretach. Będę prezentować ja, będzie prezentować Katarzyna Rosi, która pracuje w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, która przygotowuje, uczestniczy w procesie przygotowywania dokumentów, jak i stanowiska rządowego, właśnie w procesie negocjacji, w procesie współtworzenia jednolitego rynku cyfrowego. I będzie też prezentować Joanna Mazur, która pracuje w DELab i jest naszym prawnikiem. Wybraliśmy ten temat związany właśnie z jednolitym rynkiem cyfrowym, dlatego że Zwrócił się do nas PARP z propozycją napisania przewodnika dla małych i średnich przedsiębiorstw. Chodziło o to, żeby zacząć taką dyskusję z przedsiębiorcami i w Polsce na temat w ogóle na ten temat, o co chodzi, żeby pokazać, o co chodzi w tym jednolitym rynku cyfrowym, w tym całym procesie, ale też, żeby wskazać na sam fakt istnienia różnych konsultacji i tego, żeby zaktywizować małe i średnie przedsiębiorstwa do tego, żeby uczestniczyły w tych konsultacjach, mówiły, jak one podchodzą do propozycji, czy dawały swoje opinie dotyczące właśnie tych propozycji komisji, tak, żeby faktycznie stało się to istotnym krokiem w procesie polskiej integracji z Unią Europejską, tę dalszą. Generalnie chciałam zacząć od tego, żeby jakby podkreślić fakt, że Unia Europejska jest niewątpliwie potęgą gospodarczą, przy czym nie jest to obszar, który ma zapewnione na zawsze miejsce w gospodarce światowej. Tutaj jest taka prosta wizualizacja jakby tego, jak wygląda sytuacja w kontekście eksportu i jego udziału w handlu światowym. Jeżeli sobie popatrzymy na to, co się działo przez ostatnie 20 lat, to jeszcze w 1995 roku Unia Europejska miała 13%, Chiny miały tak około 3% udziału w gospodarce światowej swojego eksportu, Stany Zjednoczone, Państwo nie widzą, 11%. Przy czym tutaj Unia Europejska traktowana jest jako taki obszar, który jest jednolity, czyli faktycznie patrzymy tylko na handel zewnętrzny Unii Europejskiej. I on przez te ostatnie 20 lat, to co się zadziało, to przede wszystkim można zobaczyć, że tam jeszcze do początku 2021 roku ten udział w wymianie światowej Unii Europejskiej wzrastał, przy czym po 2009 roku następuje załamanie i z powrotem wraca do tego samego poziomu, co z 1995 roku, czyli około 12%. Natomiast w tym samym okresie mamy wzrost z 3% do o 10 punktów procentowych około z Chin. Jeżeli byśmy popatrzyli na to, co się dzieje co się dzieje z udziałem Unii Europejskiej w eksporcie światowym, ale z takiej jakby drugiej perspektywy, to znaczy patrząc na Unię już jako na obszar, gdzie kraje między sobą w ramach Unii współpracują, jak i na zewnątrz, czyli bierzemy wtedy tak zwany eksport zewnętrzny i wewnętrzny, to widać, że te spadki są jeszcze większe, to znaczy początkowo Unii Europejskiej ten eksport, udział jego wynosił około 40%, w ciągu tych 20 lat spada około 20%. Co to oznacza? O 20 punktów procentowych. Co to oznacza? To znaczy, że jest problem nie tyle z utrzymaniem jakby swojej pozycji w gospodarce globalnej, co dodatkowo jeszcze jest problem ze współpracą wewnątrz Unii Europejskiej, co właśnie najlepiej można zilustrować tą spadającym znaczeniem handlu wewnętrznego. Na to wszystko nakłada się oczywiście rewolucja cyfrowa, która jest nie tylko rewolucją przemysłową, która będzie zmieniała też sposób, w jaki kraje będą ze sobą współpracować, w jaki sposób będą przedsiębiorstwa czy główni aktorzy komunikować się ze sobą, w jaki sposób będą towary, przekazy transportowane, jak będzie organizowana produkcja, logistyka, wymiana informacji, czy też transakcje. I tutaj oczywiście mamy chociażby te technologie związane z wprowadzaniem blockchainu, czy rozwiązania, które są związane z blockchainem. Niewątpliwie ta technologia cyfrowa, czy rewolucja cyfrowa będzie miała wpływ na wszystkie sektory, również te tradycyjne, przy czym ocenia się, że oczywiście ten wpływ będzie różny w zależności od sektorów. Przy czym niewątpliwie możemy się spodziewać rozwoju tak zwanego e-commerce poprzez to, że będziemy mieli lepszy dostęp do rynku, będą nowe możliwości prowadzenia tego biznesu, chociażby za pośrednictwem platform, że producenci, jak i konsumenci dzięki temu będą mieli dostęp do większej ilości zróżnicowanych dóbr i usług. Technologie cyfrowe oczywiście ułatwiają dostęp do informacji, poprawiają komunikację, interakcje i tak dalej. Także z perspektywy współpracy gospodarczej pomiędzy państwami niewątpliwie możemy oczekiwać rewolucji. I rzecz jasna, oprócz tego, że technologie cyfrowe będą wpływały na tradycyjne biznesy, również pojawiają się nowe modele biznesowe i nowe możliwości, jeżeli chodzi o rozwój usług społeczeństwa informacyjnego. Przy czym te nowe technologie będą również zmieniały sposób, w jaki będziemy my funkcjonować już jako osoby prywatne, w jaki będą nauczane nasze dzieci, w jaki sposób jak będzie zorganizowana opieka zdrowotna, w jaki sposób będziemy przemieszczać się, czy jaką będziemy mieli rozrywkę. I to są oczywiście jakby dla nas takie trochę banały, że wiadomo, że za chwileczkę wszystko nam może się zmienić, przy czym to, w jakim kierunku to będzie się zmieniało, będzie w dużej mierze zależało właśnie od regulacji, które obecnie są wprowadzane przez Komisję Europejską. I jest pytanie, czy te regulacje, czy ta współpraca, która się zawiązuje pomiędzy państwami Unii Europejskiej, na zewnątrz Unii Europejskiej i tak dalej, czy Europa, czy kraje Unii Europejskiej mają szansę ją wykorzystać. I generalnie trochę można powiedzieć, że jesteśmy ponownie w takiej sytuacji, w której pojawiły się dosyć istotne bariery w dalszym rozwoju gospodarczym. Te bariery na przykład pojawiły się w Unii Europejskiej już też w latach 80. To była sytuacja, w której jakby tutaj wtedy, kiedy one się pojawiły, to były okresy właśnie początek lat 70., kiedy tutaj na początku lat pod koniec lat 60. została wprowadzona całkowita liberalizacja przepływu towarów, czyli tak zwana Unia Celna. To jest dokładnie 69 rok na podstawie traktatu rzymskiego. I pomimo tej liberalizacji przepływu towarów, czyli znoszenia przede wszystkim ceł, Unia Europejska nie miała tak szybkiego wzrostu gospodarczego jak takie państwa jak Japonia czy Stany Zjednoczone. I wtedy zaczęto się zastanawiać, co jest tego przyczyną. I odpowiedzią na to było właśnie wprowadzenie jednolitego aktu europejskiego. No właśnie, czyli przejście na taki inny poziom integracji gospodarczej, tak? Bo wcześniej właśnie zliberalizowano handel, wprowadzono Unię Celną w 1969 roku i następnie zorientowano się, że takim prawdziwą barierą w przepływie towarów nie są już same cła, co na przykład bariery techniczne, normy jakościowe, które są różne w różnych państwach. I stąd był pomysł z wprowadzeniem jednolitego aktu europejskiego, który właśnie poprzedziły różne konsultacje, w szczególności w ramach grup przemysłowych, rządy czy komisja konsultowały się właśnie, bardzo dużo było tych konsultacji z przemysłem prowadzonych i na ich podstawie powstała taka biała księga, która wskazywała, gdzie są zasadnicze bariery w współpracy gospodarczej w ramach wtedy EWG, czyli teraz można powiedzieć Unii Europejskiej.
I wprowadzono plan, w którym liberalizowano nie tylko przepływ towarów, ale też usługi, przepływ osób, czyli siły roboczej i kapitału, czyli to jest kluczowe cztery swobody. Przy czym, jeżeli chodzi o przepływ towarów, szukano właśnie tych barier jeszcze nie tylko w postaci ceł, których już nie było, znaczy, tylko bardziej patrzono na bariery fizyczne, bo wtedy jeszcze przez to, że funkcjonowały chociażby różne dokumenty przewozowe, prowadziło to do produkcji niezliczonej ilości papieru w różnych językach, które były sprawdzane na granicy i były, chociażby to sam fakt tych dokumentów przewozowych był bardzo czasochłonny tego sprawdzania. I dalej, w związku z czym zdefiniowano, gdzie są te główne bariery, czy to fizyczne, czy to techniczne, czy to też fiskalne i wprowadzono jednolity akt europejski, który likwidował i jak gdyby te wszystkie, znaczy to praktycznie wszystkie kluczowe bariery. I teraz można powiedzieć, można postawić taką tezę, że postęp technologiczny, ta cyfryzacja ma niewątpliwie też na dalsze procesy integracyjne, mianowicie, że ten postęp technologiczny powoduje to, że te klasyczne swobody, te stare swobody nie do końca są spełniane. Czyli towary tak naprawdę, przez to, że wciąż towary czy usługi, czy też właśnie treści cyfrowe, przez to, że istnieją te w świecie wirtualnym bariery związane właśnie z e-commerce'em, nie przepływają tak idealnie, jakby to mogły przepływać, że nie ma jeszcze regulacji związanych z odpowiednim integracją chociażby systemów płatności, czy nie ma regulacji związanych z płatnością walutami, czy w ogóle nie ma wprowadzonych jeszcze regulacji dotyczących wykorzystania blockchainu, że do tej pory jeszcze nie wiemy, jak regulować robotyzację i automatyzację i jak wprowadzać chociażby tutaj odpowiedzialność, jak funkcjonować w świecie, w którym mamy taki przepływ danych i w jaki sposób prowadzić do liberalizacji tych danych, ale jednocześnie przy zachowaniu prywatności, jak i cyberbezpieczeństwa. Stąd też pojawiły się Nowe wyzwania i oczekiwania co do jednolitego rynku cyfrowego, który ma zlikwidować właśnie wszelkie istniejące bariery w przestrzeni cyfrowej, tak żeby zmaksymalizować wykorzystanie i możliwości, które oferuje ta technologia cyfrowa dla rozwoju gospodarczego, żeby wspierać infrastrukturę, czy żeby wspierać swobodny przepływ właśnie danych, czy ochronę prywatności. No ale też oczywiście ważną tutaj kwestią jest cyberbezpieczeństwo, które możemy porównać do jego niewprowadzenie, czy jeszcze nieuregulowanie wszystkich kwestii, można porównać do sytuacji, która miała miejsce na początkach procesu elektryfikacji, kiedy urządzenia, które nie miały jeszcze odpowiednich standardów technicznych, tak naprawdę mogły doprowadzić do zniszczenia sieci, czy też spalenia domów czy mieszkań. Więc jest bardzo duża potrzeba oczywiście, żeby wprowadzać te regulacje. I jeżeli popatrzymy z tej perspektywy rozwoju gospodarczego właśnie w Europie i gospodarki samej cyfrowej w Europie, to co wiemy, no to jest po pierwsze, że właściwie na rynku cyfrowym nie ma firm europejskich, głównie są to firmy amerykańskie lub też zaczynają być chińskie. Po drugie, jest potrzeba likwidacji tych barier, przede wszystkim w kontekście geoblokowania i praw autorskich, czy z perspektywy konsumentów, czy stworzenia warunków, w których towary i usługi, czy treści cyfrowe będą bez przeszkód im dostarczane bez względu na to, jakie mają miejsce, gdzie ci oni mieszkają, że mamy zróżnicowane systemy płatności, jak również dla przedsiębiorców ważne jest, żeby znosić bariery, jeżeli chodzi właśnie chociażby w kontekście zróżnicowania prawa umów, różnic w systemach podatkowych, które są w szczególności dotkliwe właśnie w kontekście e-commerce'u, czy wysokich kosztów przesyłu paczek międzynarodowych, czy też z obaw przed trudnościami w razie jakiegoś potencjalnego sporu. Dziękuję bardzo. A, przełączyłem. Tak.